Historia wypędzenia ducha głuchego i niemego pokazuje nam, na co Pan Bóg otwiera serce po to, żeby pomóc człowiekowi, który przychodzi również z problemem demonicznego związania. Otóż ten człowiek zwrócił się do Pana Jezusa: Panie, jeżeli cokolwiek możesz w tym względzie zrobić. I Pan Jezus mówi: czy mogę? Dla wierzącego podwoje mojej łaski są otwarte. Ale wierzyć nie oznacza jedynie zadeklarować na poziomie woli tę wiarę, ale tę wiarę trzeba podtrzymywać, praktykować. Nie, że trzeba ją rozwijać, czy ją zwijać i tak dalej, ale ją po prostu podtrzymywać. Ona jest albo jej nie ma. Dlatego to podtrzymanie wiary następuje poprzez modlitwę i to dzisiaj dobrze czytamy, poprzez modlitwę i przede wszystkim w modlitwie, przede wszystkim słuchanie Słowa Bożego, które jest ziarnem, które powoduje, że zbawienie dotyka naszych serc, ale równocześnie poprzez post. I dlatego nasz Kościół katolicki nie rezygnuje z postu jako formy podtrzymywania wiary po to, żeby Pan Bóg w życiu człowieka, który ufa mu bezgranicznie, żeby ta wiara mogła się rozwijać, żeby ta wiara mogła sprawiać, że my jesteśmy również ochronieni przed działaniem złego. Dzisiejsza Ewangelia bardzo wyraźnie na ten temat mówi.